Cześć Ławica, już zaczęliśmy łowić, jesteśmy nad Parsętą. Zaczęliśmy łowić w momencie, gdy nie było najlepsze oświetlenie. Nagrywam dopiero teraz, tam macie z tyłu Dawida. U niego wjechało wahadło, ja na woblery.
Ale zmieniam, na stanowisku zmieniam przynęty.
Tak, dokładnie. Jedna miejscówka, żeby obawiana była różną ilością przynęt, bo jak wiemy, troć nie jest rybą pierwszego rzutu. Przemieszczamy się w dół rzeki i co? Generalnie szybki wstęp robimy, bo pada deszczyk, nie chcę, żeby tutaj mikrofon jakoś złapał wody. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę optymistycznych wieści z nad wody nie mamy. Ale my nie poddajemy się, z uśmiechem na twarzy szukamy troci. Nie powiedziałem w sumie wczoraj o kołowrotku, a mam tutaj ze sobą dzisiaj Mistrala Cicada Prestige 4000 i jest zaczep. Zaczepów też jest sporo. Ale tu akurat jakaś roślinka. Ogólnie łowi się te trocie raczej o tej porze roku na woblery głęboko schodzące. Później sobie porozmawiamy o konkretnych przynętach. Jak na razie mam Kenarta. Zakładamy też często sieki i inne wobki, o których później powiemy, ale generalnie do czego zmierzam? Są to woblery głęboko schodzące, bo ryby raczej są przyklejone o tej porze roku do dna. I tylko szukamy tych aktywnych. O, piękny rzut!
Kaczką, ale...
Pójść tam dalej zobaczyć?
A są trocie?
No.
A ile złowiłeś?
Już cały plecak mam.
<laughs> No to podziel się, bo głodni jesteśmy.
No.
Zobaczcie, jaką ma Dawid męską przynętę z Mikado. Jarek idzie w moje ślady, bo zrywa przynętę, znaczy zaczyna zrywać przynętę tyle co ja.
No.
Bardzo dobrze. Nie jestem osamotniony.
No.
Tak szczerze to jeszcze tego nie obsługiwałem dzisiaj. A chociaż powinienem może, bo to tyle nie zrywał. A w ogóle to ty, Jarek, masz kanał na YouTubie, tak?
No tak.
Jak się nazywa? Widzów zaprosimy.
Fishmania.
Fishmania.
Wondering what you got for me. Egyptian cotton is out to be my lady only. I'm wondering what you got for me. Egyptian cotton is out to be my lady only. I asked you for the time. You got the Right.
O tak, tak zażarła. Tak zażarła ta ryba.
A miała być troć.
No to co, Dawidzie? Dzisiaj raczej skończymy dzień bez ryby. Na to wychodzi.
Nie będzie kolacji.
Nie <laughs> będzie kolacji.
Położymy się głodni.
Tak, i umrzemy z głodu. A tak serio to przyjść jest jeszcze jutro, pojutrze i po pojutrze. Będziemy kombinować. No, jakby optymizmem nie obdarują nas tutaj miejscowi swoimi wypowiedziami na temat tego, co się dzieje w tym sezonie. W tamtym sezonie było dużo lepiej, nie?
Nie spotkaliśmy osoby, która dzisiaj by złowiła rybę albo słyszała o jakiejkolwiek rybie. No fakt, że tych osób minęliśmy też bardzo mało, bo chyba 4-5. No ale to od wczoraj nie mieli... Popisałem się. Od wczoraj nie mieli żadnego kontaktu, więc... No cóż, trzeba liczyć, że może odpalą i tyle.
No właśnie, nie dość, że ryby nie współpracują, to jeszcze ja nie mogłem dzisiaj, słuchajcie, wykorzystać potencjału mojego nowego sprzętu, no bo padał cały czas deszcz. Teraz już przestaje, ustaje, więc może zakończenie nagramy chociaż z głównej kamery. A jeśli chodzi o dalsze wyprawy, to oczywiście się nie poddajemy. Nie po to przyjechaliśmy tyle kilometrów, żeby się poddać. Mimo że jest ten rok gorszy niż ubiegły pod względem troci, to jednak nie jest powiedziane, że nie ma szans, żeby coś trafić. Tym bardziej, że parę rybek jednak mimo wszystko padło.
Nie wiem, nie widziałem, nie słyszałem.
No, parę zdjęcia były, nie?
<laughs> Nie no, być są na pewno, nie ma co ukrywać.
W internecie.
Musiały wejść w tą rzekę, nie ma co ukrywać, że gdzieś tutaj się jakaś czai.
No, jak to prezes PZW powiedział, ryby są, <laughs> tylko my nie umiemy łowić.
Łowić nie umiemy.
Pierwszy raz jesteśmy na trociach. Jak wrażenia w ogóle z rzeki i z łowienia?
Myślę, że takie pstrągowanie w wersji XL, moim zdaniem. Tak, XXL.
XXL nawet bym powiedział.
<laughs> Rzeka jest dużo większa, ale też podobna ilość krzaków. No ja łowię w bardzo podobny sposób. Jedyne co... Czyli szukam gdzieś pod zaczepami, pod nawisami, pod wysoką skarpą. Wpuszczam przede wszystkim pływające woblerki tam. No tak, najbardziej lubię łowić pstrągi i tak próbuję też z tymi trociami.
Czyli próbujesz swoje doświadczenie pstrągowe przełożyć na łowienie troci.
Dokładnie. Nic innego, nic się tutaj nie zmienia.
No, udało się szczęśliwie wyjąć woblera, nie to co mi, bo zerwałem całą masę. Oczywiście trociowanie też mi się bardzo podoba, jest klimat. Ale co mnie zaskoczyło, to że bardzo mało ludzi. Bo jesteśmy co prawda 2 stycznia, nie na rozpoczęcie 1 stycznia, ale no, widać, że jakoś ludzie zniesmaczeni tym, co się działo 1 stycznia, jak mało ryb padło. Widać to w obecności 2 stycznia, ile jest osób.
No Patryk mówił, Patryk jest tutaj chyba drugi albo trzeci raz na rozpoczęciu. Trzeci chyba jest w tym roku. No i jest mega zdziwiony, że na tym odcinku nie ma ludzi. Zresztą znajomi, z którymi rozmawiałem, jak dowiedzieli się, że jesteśmy na tym odcinku konkretnym i nie ma tutaj żywej duszy, bo tak było rano, no to byli w szoku. Coś jest na rzeczy. Może wiedzą, że coś, czego my nie wiemy. A już myślałem, że siadła. A to tylko agresywny Patryk.
Chyba wiedzą, że tu jest dużo zaczepów i dlatego tu nie przyjeżdżają.
Dawaj tą wyciągaczkę.
Przyjechaliśmy na kolejny odcinek rzeki.
I znów te same informacje, czyli żadnych kontaktów z rybą, żadnych ryb złowionych. Tak więc bardzo optymistycznie. Zobaczcie, jaki jest uśmiechnięty.
To na myszopływanie.
Tak, bo później idziemy coś zjeść. I tylko to nas dzisiaj pociesza. No niestety, bardzo ciężki, deszczowy dzień. Słyszycie to? Deszcz, deszcz i jeszcze raz deszcz. Tak można skomentować dzisiejszy dzień. Oprócz tego spotkaliśmy całą masę wędkarzy. No i tak jak mówią, zero ryb, zero kontaktów z rybami. Jakieś tam pojedyncze ryby niby dzisiaj się trafiły.
Jedna. Słyszeliśmy o jednej, nic więcej.
O,
I to niepotwierdzona.
jedna niepotwierdzona ryba, tak więc dokładnie.
Z drugiej ręki informacja.
Jaki wniosek się nakłada? Na pewno taki, że ryb jest dużo mniej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku ewidentnie inaczej wyglądało rozpoczęcie sezonu. Zresztą Patryk, z którym jesteśmy, trafił w tamtym sezonie troć, a teraz mordujemy się, ale to jest pierwszy dzień. Na pewno będzie...
Będziemy mordować jeszcze 3 dni.
Tak, <laughs> będziemy się jeszcze mordować naprawdę kupę czasu, więc trzymajcie za nas kciuki, bo można powiedzieć, że to będzie mały cud, jak złowimy <laughs> troć na tym wyjeździe. Ale może nie, może odpalą się. Kto wie, szalone to są rybska, wędrowne w końcu. Tymczasem kończymy dziś pierwszy dzień. Sayonara.